Witam Was, widzowie, serdecznie w grze Repo i dzisiaj będziemy testować tą właśnie grę. Jeżeli będzie Wam się do-, gra podobała i będziecie chcieli więcej odcinków z tej gry, zostawcie piętnaście łapek w górę, żeby wiedział, że film z tej serii, czyli z tej gry bar-, będzie bardzo Wam się podobać. Wchodzimy public game. Co to? Playing random players. Wątpię. Coś jest. Server list. Proszę. Tu jest cztery na sześć. Dobra, chyba jak... Dobra, wchodzimy. Co będzie, to będzie. No, dobra, przeszedłem tutorial.
Hi, Sierra.
Hello. Wręcz po zapoznaniu się ze wszystkimi członkami gry, postanowiłem zmienić sobie kolor skina oraz zacząć moją pierwszą grę.
Let's go. Dobra, nie wiem, czy was słyszą. Lecimy.
Okej, ciekawe. Nie wiem, nie grałem w to jeszcze akurat. Hello?
Hello.
Yeah.
Jeżeli nie wiecie, chodzi, nie, jeżeli nie wiecie, o co chodzi w grze Repo, już was o tym zapoznaję. Chodzi głównie o to, żebyśmy chodzili po mapie i zbierali różne wartościowe oraz cenne rzeczy.
Left.
I wrzucali je do pewnego koszyka. I potem, jeżeli uzbieramy daną ilość pieniędzy, musimy włożyć to do specjalnego miejsca.
Oh, and there's a testicle.
Po całej mapie także chodzi jakaś straszna lub, no, straszna, umówmy się.
Ja się chyba wolę trzymać
Można powiedzieć, że straszna postać, która ma nas zamiar po prostu unicestwić
Oh. Wow! What the hell?
Okay, hold it to.
oraz przestraszyć tak, żebyśmy nie mogli dostarczyć tych pieniędzy do wózka.
Origami? Origami!
Oh, yeah, yeah, yeah. I got it, I got it.
Bro, bro, back, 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 back!
There we go.
What the hell?
Oh, brain.
What the hell is that?
Oh, oh, there's two.
Właśnie zaatakował mnie alien, do którego, o którego nazwę dowiedziałem się dopiero podczas montażu właśnie od tego filmu. Mam y, zdolności do przemieszczania gracza oraz walenia nim o ziemię. Okej, widzowie, nie mam pojęcia, co to było, <laughs> ale muszę was poznawać już takie rzeczy. W jakimś czasie nie wiem dlaczego skikowało mnie z tego hosta. Już, więc próbowałem stworzyć sam własną gierkę i zobaczcie właśnie teraz, jak mi poszło.
Aha. Okej, dobra, zagramy privata.
Potem możliwe, że nagram filmik z kolegami. No dobra.
Okej, solo to się trochę już boję. Coś gdzieś jest tu warte? O. dwa tysiące trzysta. To? Nie mam pojęcia. Stawię ten wózek tu. W tym pokoju nic nie ma. Okej, zaczyna się. O, jest coś. Gdzie jest moja? Co to? Au, dobra. Okej. Tak się zesrałem. Trochę pochodzę na kucaku. Tylko że wtedy nie mam latarki. No przecież jak kucam, to nie powinien znaleźć, jak kucam. Okej? Tak skończyła się moja gra solo, więc postanowiłem zagrać następną publiczną grę. Okej.
مدهس، ليه بتترول يا مدهس؟
ها؟
ليه بتترول؟
ايش؟
ليه بتعمل troll؟
تولت.
ولا حاجة ولا حاجة.
والله ما ادري ايش تقول انت.
O, dobra, dobra.
طولت إضافة؟
ليه بقى؟ ليه يعني؟
نمزح نمزح.
ماشي. يلا.
Uuu,
عربية عربانة عربانة.
Wow! Uh, okay.
والله يهديه والله.
Ah! Bro, come here, bro, come here.
ارفع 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 ارفع
He is most aggressive.
ارفع ارفع.
Uh.
ما نقدر ما نقدر له ما نقدر له.
والله تقدرون والله والله لحاله.
Huh? Woo!
ما شاء الله.
تعال تعال خل ريزن. خل ريزن.
Kaboom!
Thank you, thank you.
Come here.
Where are you from?
Uh, Poland.
Poland, huh? I think you Arabic. <laughs>
This is my first game.
Ah, first, yeah. No problem, no problem. Come, come, come. Come. Hi. Control. خلاص انت easy.
Tutaj jakiś gość wytłumaczył mi dokładnie, o co chodzi, że jak unikać ataku, ataków i to wykorzystałem. Thank you. No. This way. Whee!
ذبحته لكم اجحدوها.
Oh. I have one H P. Bro.
سيب سيب سيب
Back.
سيب سيب.
Back. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. I must end, bro. Bye. Widzowie, kończymy tutaj ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało i do zobaczenia następnym razem. Siema.